Słychać? Nagra, dobrze wygląda to? Siemano.
Siemano.
Dzisiaj testujemy Mazdę sześć z dwa tysiące ósmego roku. Generacja tej Mazdy ma siedem wersji silnikowych, dwa diesle o pojemności dwóch litrów od stu dwudziestu do stu dwudziestu jeden koni oraz cztery wersje benzynowe od jeden osiem sto dwadzieścia koni oraz trzy litry trzysta piętnaście koni.
Miała także siedem opcji wyposażenia: Active, Active Plus, Comfort, Exclusive, Top, Sport oraz M P S. Ta Mazda wyposażona jest w dwulitrowy silnik diesla o mocy stu dwudziestu jeden koni i trzystu dwudziestu niutonometrów, co czyni ją szybszą od wózka sklepowego.
W tym miejscu, jak widać, nie nagrał nam się dźwięk, dlatego wstawiamy lektora. Ja mam metr osiemdziesiąt pięć i jak widzicie, udało zająć mi się wygodną pozycję za kierownicą. Mam jeszcze trochę miejsca nad głową i moim zdaniem ten samochód będzie naprawdę wygodny w dalekie podróże. Pozycję kierownicy mam już wygodną, więc opowiem Wam teraz trochę o jego wnętrzu. Mamy do dyspozycji wielofunkcyjną kierownicę, z której możemy sterować radiem oraz tempomatem. Na środku mamy schowek o wystarczającej pojemności, żeby schować okulary, jakiś portfel, dokumenty. Niżej mamy radio ze zmieniarką na sześć płyt z nagłośnieniem Bose, co gra dobrze.
See your bumper, the booty so smooth, can't believe it's not butter. I go in from under.
Dalej mamy pokrętła do nawiewu, które wygodnie trzymają się w ręce, są wy-, pokryte takim ząbkami, co się przez co się nie ślizga dłoń. Dalej mamy popielniczkę z wymiennym, możemy sobie wyrzucić. Ja tutaj włożę drobne. Popielniczka, zapalniczka oczywiście standardowa, gniazdo na dwanaście woltów. Manualna skrzynia biegów sześciobiegowa. Tutaj mamy miejsce na dwa kubki. Schowek, podłokietnik ze schowkiem podwójnym, głębszym na płyty i drobne. Mamy podgrzewane fotele, uruchamiane dwoma przyciskami oraz schowek, typowy schowek dla samochodowy i oczywiście przesłony słoneczne. A, i oczywiście <laughs> elektryczne szyby. Chodźcie, pokażę wam teraz bagażnik.
Uwierzcie mi, naprawdę jest duży. Mieści się chociażby J.
Tak, to prawda. W środku mamy około pięćset litrów pojemności, a po rozłożeniu mamy do dyspozycji około tysiąc sześćset. W środku mamy bardzo dobrze zagospodarowane miejsce. W zapasowym kole mamy także subwoofer Bossa. Zapraszam do środka. W środku, nawet przy dość dużym kierowcą, jakim jest Dominik, mamy bardzo dużo miejsca i możemy zająć bardzo wygodną pozycję. Mamy do dyspozycji podłokietnik z miejscami na kubki oraz bardzo ładnie wkomponowaną popielniczkę. Podróż tym autem w cztery osoby, czy nawet pięć, jest naprawdę wygodna. Wśród silników benzynowych najrozsądniejszym wyborem jest ten o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra. Jest zarazem ekonomiczny, jak i dynamiczny.
Jak już mówiliśmy, Mazda posiada również silnik diesla, który jest bardzo przyjemny w jeździe. Jednak po przejechaniu pewnej odległości kilometrów trzeba się liczyć z naprawami typu wtryskiwacze czy sprzęgło dwumasowe.
Na rynku samochodów używanych jest ich naprawdę dużo. Ceny wahają się już od ośmiu tysięcy, a kończą na trzydziestu. Wszystko zależy od przebiegu, wyposażenia, silnika oraz oczywiście roku produkcji.
Uważamy, że warto trochę dołożyć i kupić samochód po dwa tysiące piątym roku, ponieważ dłużej Wam posłuży. Stosunek jakości do ceny jest naprawdę ok. Mam ten samochód już dziesięć lat i nie widać zuży-, zużycia materiału. Jeżeli potrzebujecie samochodu w trasę, wybierzcie Mazdę z silnikiem diesla. Spalanie waha się od sześciu do siedmiu, a gdy zalejecie zbiornik do pełna, czyli sześćdziesiąt cztery litry, przejdziecie około tysiąca kilometrów, czyli tak jak z Warszawy do Wiednia. Podsumowując, Mazdę sześć tej, w tej generacji możecie mieć już, już od ośmiu tysięcy w najsłabszym wyposażeniu, jednak jeżeli chcecie mieć taki konkretny model, musicie dać około trzydziestu. Z silnikiem diesla, który jest bardzo ekonomiczny, jednak jeżeli lubicie szybką jazdę, wybierzcie si-, mocny silnik benzynowy. Najmocniejsza wersja to jest M P S, którą, nie ukrywam, jeździłbym. Także polecam, kupujcie, subskrybujcie!
Feels right, yeah.
Nie?
I can only say that it feels right.
<laughs>
That it feels right.
Feels right. So right, so right.
Generacja tej Mazdy... Jakie to mówimy?
Nie wiem nic. Wśród benzynowych silników najrozsądniejszym wyborem jest ten o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra. Łączy zarazem ekonomiczną jazdę z...
Uważamy, że warto dołożyć i kupić samochód po dwa tysiące piątym roku, ponieważ dłużej Wam posłuży. Jakość ceny do stosunek jakości ceny do masy. No już, no, no. Podsumowując, samochód taki możecie mieć już od ośmiu tysięcy w słabym wyposażeniu. Jeżeli chcecie jednak mieć większy, to nie ucina mi głowę. Trudno, słuchajcie, na pewno mnie widzicie. Jeżeli chcecie jednak mieć w lepszym wyposażeniu, zapłaćcie około trzydziestu tysięcy, a dostaniecie taki egzemplarz z nagłośnieniem Bose, silnikiem diesla, który jest bardzo ekonomiczny. Jednak jeśli lubicie lać, przepraszam, jeśli jednak lubicie jej szybszą jazdę, kupcie sobie mocny silnik benzynowy. M P S. Polecamy również wersję M P S, którą jeździłbym. O nie, a tak mi dobrze szło! Co? Co?
Ta Mazda wyposażona jest w dwulitrowy silnik diesla o pojemności...
Wyposażona tylko...
Ta Mazda posiada dwulitrowy silnik diesla o pojemności stu dwudziestu... Ta Mazda...
No ale uspokój się i mów.
Zawsze... Dobra już. Ta Mazda posiada dwulitrowy silnik diesla.
Pomocy. No powiedzcie coś. Mówcie tak normalnie.
Jak wleciałem do Włoch, to widziałem z okna, jak jakiś samolot mało nie wleciał w nasz samolot.